No to dobra, już.
Już nagrywasz?
E, tak, e, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Wojtek zero jedenaście. A dzisiaj zagramy z Markiem.
Elo? Kurde. <laughs>
Jeżeli będą małe lagi, to bardzo przepraszam, bo to jest wina O B S-a głównie.
Stary, ja też mam lagi, jak nagrywam, kurna. Ja nie wiem, co się popierdzieliło z tym O B S-em, kurde.
No co za ham.
Też nagrywam i kurna gram w C S a z Matim i takie lagiksy, że jak... A tu P dziewięćdziesiąt co jest? A, moment, chwila, sobie muszę tego... No. Lepszy pistolet sobie wziąć, żeby było łatwiej. Jaki sorry? F. Sobie oglądam. Zmieniłem sobie trochę sterowanie w C S-ie, żeby było, bo już jestem przyzwyczajony do tego sterowania z C S a.
I dziękuję.
Jak on to? Człowieku. Nie, ja to muszę tutaj pokonać.
Ej, co jest do diabła? No, gdzie on jest?
To lagi.
Nie, nie. Mam cię. Bang!
Ała, a ty masz, a ty masz M czwóreczkę, no co jest?
No M cztery jest dobra, chłopie, kurde. Ona jest świetna, dobrze zadaje.
Dobra, pokażę ci, kto jest dobry tutaj.
Dobra, pa, pa. No i widzisz.
Cały magazynek na siebie wywaliłem, co jest? Czekaj, pistolet. A.
Chociaż są takie lagi, ale...
Pistolety tutaj są najlepsze, co się ze mną dzieje? To jest coś ze mną nie tak.
Ja gram, kurde, chłopiec, rok nie gram w tą grę, a jakoś mi świetnie idzie na razie.
Ech, załatwiłem cię z policyjnego.
No. Co jest?
Ło, ale, ale dostałeś, człowieku. A ja <laughs> ja mam nowe konto, kurna.
No właśnie widzę. Dobra.
Zero skinów, wszystko, kurde, nowe. Matko, rzuciłem granat sobie. Szlak, ja uciekam. A, chcesz pojedynku snajperów? Dobra.
Ej, no gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
No u siebie siedzę.
Dostał? No nie. O matko, nie tą broń wziąłem, matko. Hmm.
A!
Dobra, wezmę tą, bo zawsze szczęście mam z tą bronią.
Sniper rifle is the best. Ja nie mogę. E, snajperki są naj-, bardzo dobre, ale jak się typ nie rusza, jak się ruszasz, to koniec. Co ty masz?
Kryśkę!
What the hell?
<laughs>
W T F, co, co ty masz, człowieku?
No e! Był i zniknął, no co za...
O, chodź, chodź, byczku. Dobra.
Z M cztery to tak nawala, że nie wiem co.
Wiesz co, jakbyśmy... A, mam dla ciebie takie jakby wyzwanie, nie?
Co i...
Spad... <laughs> Jak ci spadną suby poniżej dwudziestu trzech, to musisz zainstalować C S A. Jeżeli wzrośnie ci do, załóżmy, trzydziestu, to ja instaluję Team Fortress, robimy odcinek kiedyś, dobra?
No e, jak ty heady strzelasz, no?
Aimbot.
Aimbot, ja ci dam zaraz aimbota.
<laughs> Jaki ty w myszce. Nie, człowieku, ja sto procent skilla, człowieku.
Co? Ja się schowałem, a ten mnie strzelił jakimś dziwnym cudem.
Bo cię grało w C S A, człowieku. Jakbyś sobie pograł w C S A, też byś był dobry.
No, ale ty masz ping lepszy ode mnie masz ty.
Bo ja nie nagrywam. Na nagrywanie chyba psuję jakieś F P S-y czy tam to tam, bo... Yy, ogólnie to mi siadają wszystkie gry, nie? Jak sobie gram w C S A, jak z Markiem mówiłem coś. Mój ostatni odcinek przykładem jest dobrym.
No, widziałem, widziałem, fajny.
Skrzydłowy znowu lagi, co i lagi. Ja miałem innego skina, co jest?
Dobra, chodź.
Ja miałem innego skina.
Chodź, chodź, chodź. No!
Nie tym razem. Czekaj, ciągnę swoją najlepszą broń.
No, witam.
No, stary. Ze snajperem się nie żartuję. Zresztą jak ma M dwadzieścia cztery. Czwóreczka. Ła.
Oła, dostałem.
I udaję, stary. Mówiłem, pograj w C S A. Nie, Marek cię nie chce instalować.
Ale ja mam T F a, chłopie, T F a to się dobrze gra, to jest to samo co T, C, tylko <clears throat> gorszy.
E. Widzisz, jak gram w C S A, ci same headziki. O tym mówię.
No.
Stary.
Siedzisz tu? Wiedziałem!
Oż ty.
Ale się nie zabiłem, no.
Ja sobie teraz broń przeładuję.
Dobra, trzeba szybko strzelbę wziąć.
Dobra. Telefonik się odezwał. Dobra, przerywamy grę. A ty nie śmiej. Co?
Ty poczekaj chwilę, bo ktoś do mnie dzwonił.
Okej. Co tu się odjanie bawiło? Co jest? Hmm. Nie strzelaj.
No to ja Wojtek.
Dziękujemy panu.
Do widzenia. Dobra, jestem, małe kłopoty techniczne były.
No właśnie widzę. Felix dla mnie. Jej, jestem kurczę najlepszy w tą grę. sto procent skilla z C S A i się udało. Wreszcie mogę grać normalnie jak człowiek.
Mhm.
Czeku, wychowałem się na P dwa tysiące. Myślisz, że mnie pokonasz? Nic z tego. W tym momencie z- Wojtek znienawidzi C S A. Au.
Dziękuję.
Ajajajajajajaj.
Ma. Jemy z lewej strony. No nie! To nie tak miało być.
Zdecydowanie.
Hmm.
Mówię ci, sto procent skilla C S G O tutaj bardzo pomaga.
Może skara.
Tą stroną? Jak ty to? No przecież masz zero H P. Nie, to ja mam zero H P.
Ja mam dwadzieścia pięć.
Przecież skilla sobie będę musiał zmienić, jak będzie tak.
Ty, ale to jest dobre.
A!
Auć, no. Ale lagi, no. Nie, no chłopie, to na sobie trzeba wziąć dobrą broń, którą ostatnio zdobyłem.
Tutaj poszedłem, mówię, ja tak. No jak chcecie, to możecie wpaść na mój kanał, obejrzeć mój film i zobaczyć, jak ja też miałem lagi.
No.
O matko, nie, to była kompletna masakra, jak grać nie mogłem.
Mam cię, mam cię, mam cię, zaraz ci noża w dupę wsadzę. <clears throat> I co? I co?
Oż ty! Ja pierdziu! Co ty odwaliłeś?
Umarłem!
Tak? You died, stary, you died.
No. Hmm.
What are you? What the hell?
Hmm.
Czekaj.
A jakby zmienić e, parę rzeczy, przykładowo to i to i to.
Weźmy sobie o to A W P.
Dziękuję!
O, jeszcze mi podziękujesz, stary.
No jednak ten pistolet jest dobry, jak żeś mówił. Ale go dosyć rzadko używam, bo...
Pistolety są ogólnie dobre. Poczekaj, bo na M P pięć też dużo grałem.
Patrz, patrz. Ho, ho!
Zdradziła mnie, co? Ale nie, nie zmienię na, na inną broń, ja chcę M P pięć.
Dobra, chodź po prawo, dam ci niespodziankę.
Dobra.
No i widzisz? Wiedział.
Ej, chciałeś mnie pokonać, to masz.
Hmm. Ja się to...
Jaki ja jestem O P. I to akurat mi się przeładowaniu.
No nie wiem.
Ale on ma koło, co ty masz kałacha? Czekaj, nie, jestem typowym F B I-cem z takiego skina.
F B I.
No, czekaj, rozwalę ci terrorysta.
Hmm.
Tym razem mały terrorysta wymyśliłeś. Oż ty. Idę na ciebie za W P.
No i chyba cię widzę.
O tym mówiłem, sto procent strzela.
No. A dobra, bo ja byłem za ścianą, a ty żeś mnie jakimś magicznym cudem zabił.
Nie, bo ja cię zdjąłem w głowę. Ja cię zdjąłem w głowę. Ta gra jest ogólnie fajna, tylko że czasami są lagi. Jak się ma słaby internet, to się gra do kitu.
No Jezu! <laughs>
Przepraszam.
Ja się wystraszyłem, patrzę, co się, co się stało? Czemu ja nie żyję?
<laughs> Maretek Boomer wbił i cię zabił. <laughs> Nie, stary, tak poważnie to rzeczywiście ja tutaj bekuję się, no z Zajsika byś sobie pograł trochę, to od razu byś skina miał.
Grałem kiedyś, ale mi się znudziło, bo...
Oż ty dziadu! Czekaj, czekaj.
Idę się chować.
Chwila, chwila, bo ja muszę sobie popatrzeć po broniach, zobaczyć coś fajnego. A, bez skopa miałem grać, no tak. Czekaj, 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 no przecież jeszcze nie... A, spoko.
Heh. Ty...
Czekaj, może dam ci na odcinku wygrać, co? Bo tak tak trochę...
Ja myślałem... Albo mi się zdawało, albo ty żeś leżał jak Jezus na podłodze.
No... Wiesz.
Tak jak do krzyża normalnie się położył i...
No tak, bo tak gra pewnie mnie ten...
Na po co ja strzelam do trupa?
<laughs> Żeby sprawdzić, czy on jest jeszcze martwy.
Bez sensu, już nie marnuję tyle.
Znaczy, że czy jest martwy, o to chodzi.
Tak, właśnie teraz leżysz jak trup.
Hmm. Skoro ona jest taka dobra.
Tak, to teraz. O, muszę sobie poglądać broń, to jeszcze zarąbista. Ej, zlagował mi się magazynek, co jest? Ja nie mogę. Co szkoda, że ci nie udostępniam ekranu, bo kurna to wygląda tak dziwnie. Nie mogę, masz skina do M P pięć, ja będę używał, bo to jest bardzo O P.
Hmm.
Oj. Czekaj, to mi się...
Ja to tylko M cztery używałem, bo ona też jest O P.
Nie, nie mogę, ej, mi się magazynek jakoś zlagował tak, że nie, nie mam jej w gniaździe magazynka, tylko jakoś mam tak, że jest tak jakby poza tym. Się zlagowało. Oś ty!
Ja to tak celuję, że nie wiem co, na oślep po prostu. Bzz, bzz. Ja albo trafię, albo i nie. No to wszystko zależy. No. Opa, miałem cię na celowniku, ale... Hmm.
Mówiłem nie zadzierać z A W P-iarzem.
Mm.
Tyle, tyle, tyle godzin na A W P, człowieku. Ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, z kim właśnie zadarłeś.
No dobra, chodź na snajpery.
Właśnie.
Ten mnie za ścianą zabił, dziękuję bardzo.
No to nie było za ścianą, ja nie mam żadnego wallhacka, aimbota, nic. No człowieku, nawet nie mam powiększonego zdrowia, mam osiemdziesiąt H P, idę cię podleczyć. Nie, sorry, tylko na ciebie huntowałem.
No idę się podleczyć, a tu taka niespodzianka.
Czekaj, sprawdzę, czy mi się... Tak, znowu to samo. Wiesz, co się zrobił u mnie?
Co?
Magazynek zamiast być przyczepiony do broni, to tak jakby się od niej od, odczepił. Tak jakby zwisa, nie? Jakby gry z grafikami, nie grało mi, grało mi grafiki.
Ty, ja cię chyba widziałem. Albo ja mam zwidy. Mm-hmm.
O kurde, ej, to była Kryśka, kurna. Weź, ona ma szybkostrzelność rzędu miliard.
To jest z rzędu miliard.
Człowieku, jak ona z...
No co to ma być, kurde? Pojawia się, znika i... I teraz szukaj, gdzie on może być. Znają życie, to się kampi u mnie i czeka, aż mnie z kosy w łeb da i...
Mówiłem nie zadzierać z A W P, ale nie, no przecież trzeba. Au.
Mareczek C S G O. Fajny nick.
A, ten, a, bo tak, sobie wziąłem nowy. Znaczy miałem się nazwać Marek Boomer, ale to wiesz.
Mareczek Boomer, jak to w szkole było. Cześć Mareczek Boomer, jak leci u ciebie?
Cześciu!
A!
Dlaczego żeś nie zginął, no? Dostałeś heada.
Ale mam trzydzieści jeszcze H P, człowieku. trzydzieści procent.
Ile masz?
trzydzieści procent. I zlagowało i tak strzelałeś jeszcze w ścianę. Nie mogę, ta gra cię <laughs> zepsuła się, co? X D, człowieku. No nie, serio, ten magazynek jakiś popsuty. Ile masz jeszcze H P?
pięćdziesiąt.
To bez żartu, przecież walnąłem tyle razy.
Ty, co to się stanęło z tobą? Ty żeś się tepnął.
Jak ty to...
<laughs> Nie wiem.
A, czekaj, ja wiem, co ty używasz.
Patrzę, stoi i patrzy, co ten debil robi? Czemu on we mnie nie trafił? Co tu się stanęło? Ja nie wiem.
Poczekaj, ja teraz ci wyjadę z Glocka.
O nie, Glock jest najgorszy.
No wiem, dlatego, <laughs> dlatego go używam. Gdzie ty się schowałeś, co?
U siebie!
Nie zadzieraj z terrorystą.
Mm, może zadziała, bo...
Człowieku. Ja tyle, tyle, tyle zabiłem w C S-ie ludzi, że jestem na dożywocie.
A ile masz skinów?
Skinów? Mam tak y, buckshota, czyli tego skina postać. Buckshot.
Pyk!
Tro- Trochę tego jest, stary.
Ze snajpery dostał.
Ja nie, znaczy mam mało ogólnie, ale wiesz, trochę, trochę tego jest. Trochę, mało. Wiesz, że ekwipunek y, tego Switchiego kropka P L, czyli te, y, tego Mateusza, to, to ma duże naklejki?
Mateusza, wiem, wiem.
Znaczy ma tak, A W P w Star Traku, y, ten Raptera w Star Traku.
Czekaj, ja zobaczę, jak to działa ten, bo mam taki granat dziwaczny.
Smoke!
I na oślep.
Boże!
Ale niespodzianka.
Nie! Ej, ty, ja cię, ile mam czterdzieści pięć killi, a ty masz trzydzieści, ja muszę to nadrobić.
Mm.
O, pistolet. Dobra, teraz walka na pistolety maszynowe. M P pięć kontra P dziewięćdziesiąt. Oczywiście, że wygrałem, czy to było oczywiste. Ja cię teraz suwam w cień. Możesz mnie znać, znaleźć, nic nie możesz.
Ale to jest niecelne. Jakie to jest niecelne, chłopie.
Człowieku, nawet w C S-ie P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt ma dobrą szybkostrzelność, dużo pocisków, ale celność ma tak skitrano, że prędzej zginiesz niż tym zabijesz.
No, patrz, jakie kurde haksy ma.
Ale...
Wiedział, że ja tu będę siedział, no.
Ale czy... Ja nie mogę, nie. To jest, to jest genialna gra.
Lubisz się bić z kolegami i ten? No to... Chcesz ich udupić? No to bierzesz Poliblis i jak jesteś dobry, to wszystkich rozwalisz na cito. No chyba że oni są lepsi i się tylko skompromitujesz, no to wtedy, to wtedy lepiej nie. Oż ty!
Wiedziałem! Jestem jasnowidzem.
Ja... Czekaj. Uzi wezmę. Niech już będzie Uzi. Eee, pomocy!
No nie, chciałem cię z kosy, a z kosy to trudno zabić.
Już zginąłeś? O, dobra.
Zginąłem! Dobra, czas, czas wziąć ostateczną broń śmierci.
Czekaj, jeszcze znajdę.
Tak to nazywam.
O tak, ostateczna broń śmierci.
No nie no, miało wyjść, a zawsze ci nie wyjdzie, bo a to tamto.
Mam pięćdziesiąt dwa kile. I co jest? Czekaj, B sobie muszę wybrać.
Bo ty masz większe szanse, bo ci gra chodzi świetnie, a u mnie to co? Nie.
Lagi. No, gra mi chodzi świetnie, kurna, właśnie mnie z kosy zdjąłem. No, walony, walony mistrz. No sorki, M cztery
Dlaczego jak zawsze się z pistoleta muszę zdjąć, to ty heada mi sprzedasz?
Człowieku, sto siedemdziesiąt sześć godzin w C S A. Prawie połowa to jest na M cztery. Myślisz, że co, że tutaj kurna będę co, zdawał z siebie minimum? Człowieku, gram z jednym z lepszych w Team Fortress, ja nie mogę tutaj, wiesz.
Hmm. Dobra, gdzie on się może kampić? Tu nie, tu nie. Znając życie, u mnie siedzi. Nie. Mam cię!
O tak, masz mnie. O nie, ale się przestraszyłem pomocy.
Nie no.
Wzywajcie Bro-, Broniszewskiego, bo tutaj normalnie...
Ile ty masz? sto trzydzieści trzy?
Sorry. Nie, nie, nie. Jestem bandyta.
Ta. Kiedyś to ja takie kombo zrobiłem z M cztery, kurde, chyba z dziesięć albo dwanaście headshotów zrobiłem z tej broni.
No ja też tak miałem coś.
E!
Ale to jest bardzo trudno się.
Co to ma być za znikanie na moich oczach? Co to ma być?
A to ma właśnie być. Czekaj, bo ja sobie wziąłem takie ustawionka, żeby mi git było grać jak w C S A. Wszystkie skróty klawiszowe sobie pozmieniałem.
Mm, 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 mm. Nie no, chłopie. No bo on siedzi tu. To ja idę potańczyć sobie. Balangę.
To poczekaj na mnie. Też chcę się dołączyć. Poczekaj, tylko pójdę z tym, z pistoletem może. No nie, nie strzelaj, no jest! Ja nie mogę, nie strzelaj do mnie.
Nie zabije mnie i tyle będę miał z zabawy. <laughs> Ja to tak się jak to się, ja to się zastanawiam, jakim ty cudem, jakim cudem to przeżyłeś, no.
Ja mam jakiegoś chyba aimbota wbudowanego, bo ja... No właśnie, właśnie nie wiem sam. Byłeś za daleko.
Chyba... Siemasz?
Ła! Matko, ale ty mnie z kosy zdejmujesz. Jesteś bardziej O P niż ja.
Nie! Tak się nie bawimy.
Policja! Proszę, od... proszę otwierać drzwi! My tutaj strzelamy! O, wyrównało się wreszcie. Ale ty mnie z noża zdejmujesz. To jest po prostu rozegrane po mistrzowsku.
Dobra, chodź na kosy.
Czekaj.
Co ty masz sikierę?
Ale bez żartów, ja myślałem, że ty mnie zabijesz. A ja mam sobie siekierę.
No nie, bo ja mam lagi! Pff. Ty tak zasuwasz jak Sonic po sterydach.
<laughs> A nie, człowieku, ja tutaj... Ach, nie. A, to chodź.
Dobra, może zrobię...
Widzisz, siekierka w Minecraft jednak jest najlepsza. Kurde, myślałem, że tak będziesz, wiesz, że tak chodzisz, chodzisz, nagle ja cię tak uderzam i giniesz, takie X D.
Dobra, robię bunny hopa. Jak to Dream.
Ty, ej, chodź, tutaj jestem.
Ty dlaczego to nie pykło mi?
<laughs> I kto się teraz śmieje? Pomocy, on tu biegnie!
No i co, i no i co?
Nie, no mogę... Wojtek, chodź zaraz. Nie, jak ty, ej, ty tak się przeteleportowałeś, co nie?
Hm. Ty to masz jakąś rękę ten.
Widzisz,
Plus pięćset długości.
Sorry, babe. What the best.
Masz?
Niespodzianka.
Ja to muszę poprzestawiać tu moje, bo oto kurde powinno być na opak.
Magazynek Ała, ale dostałeś. To było traumatyzujące. Czekaj. M, P, pięć. A teraz będę na łoku. Teraz będę na... Poczekaj, teraz na łoku tylko będę tak chodził. Tylko cię wypatrywał.
Gdzie?
No u ciebie w skampie zawsze.
Jaki? A, przepraszam, bo ty czego używasz? Skara czy M cztery?
Nie wiem, jakiegoś, jakieś dziadostwo wziąłem losowe.
No, tak, zawsze, zawsze przegrywam z M cztery, to będę chodził z M cztery.
Uzi.
Będę chodził z M cztery A cztery.
Eee, ja to nie wiem, co się dzieje z tobą, ale jak ty zmieniasz broń, to ty chyba jakoś magicznym cudem szybko robisz.
Nie, po prostu zmieniam i od razu strzelam i wtedy.
Aha. Hmm. Dobra, jak on kampi się u mnie, to ja kampię się u niego i będzie dobrze.
Mówiłem, że mam skilla z C S A.
No masz.
Doświadczenie level szesnasty, starszy sierżant. Powiecie, że słabo, no ja wam powiem, że nie.
No. Chyba się tego nie spodziewałeś.
No nie, nie spodziewałem. A wiesz co, od zawsze nienawidziłem snajperów, oni są tacy wkurzający. Sej, grasz, grasz, nagle snajper je i head.
Druga strona!
Jak ty mnie przecież ja byłem już za... Dobra, teraz rozumiem działanie aimbota w tej grze.
<laughs>
Czekaj, sobie zmienię tutaj, piknie. Silencerka jeszcze walniemy. O, ty. Czekaj, bo mi na full ten. Pounce. Ty. Nie, to
Jakie to głupie było. Dobra, to idę tam do ciebie na snajpery.
A, na snajper się bijemy.
No co jest? No nie, nie, nie. Mia- miałem cię tak łatwo zabić i...
A W P, to jest Elite Crew.
Tak łatwo miało być i wyszło jak zawsze.
To jest Elite.
Czyli nijako. Hmm.
Wiesz, że znalazłem podróbę y, C S A na telefon?
O nie, nie mów mi o tym, bo to jest dziadostwo, te podróby. To jest takie dziadostwo, jak nie masz pomysłu, to co? Przerob sobie jakąś grę? Co? Ten pistolet jakiś ślepy jest, no. Ja cię mam na celownik, a ten, a te strzały cię omijają, kurde, co to ma być?
Nie wiem, może on ma ten anty-aimbota, że jak chcesz oddać celny strzał, to wtedy kula złazi z ten.
No, tara chodzi.
Jezu, ty się pistolet jeszcze mnie właśnie zabiłeś z heada.
Dziękuję bardzo. I to z beretty.
Ale ona ma piętnaście pocisków, człowiek, to można sobie ten... strzelać i do woli. Ty się schowałeś, co?
U ciebie?
Tak, zdecydowanie.
A ja mam ten granat, no tak, zapomniałem.
Powiedz mi.
Eee, lata na Desert Eagle. Właściwie to rok na Desert Eagle i Headiksy.
No.
Nawet bez przycelowania na Desert Eagle trzeba, nie? Bo w Counter Strike nie da się. Ta gra jest o tyle dobra, że wiesz, zawsze możesz sobie aimować cel i
Jak? To jest niemożliwe!
Chyba mówiłem ci, że ja mam cheaty w myszce, aimbota i tak dalej.
No, mówiłeś. Ale dwie heady to ci powinny zabić, a nie jakimś cudem ty żyjesz.
I z cudem to i, i ja jeszcze, jeszcze z tobą wygrywam.
No, bo ty masz lepsze te.
Co ja mam lepsze, człowieku, ja mam dwa.
F P S-y lepsze masz, zobacz kurde jaki ty masz ping.
A, chodzi ci o lagi, no tak, tak. Tym, bo minuta została. A, dostałeś.
Ała, dostałem, nogi mnie bolą. Ale biegam jakimś cudem.
Czekaj, bez... No przecież cię trafiłem w korpus, człowieku, to już dawno powinien się...
Ale jak ty trafisz w brzuch, to jakimś cudem to z-, będzie head, a jak w głowę dostanie, to... Nie, nie ma heada.
Jak możesz sobie tam pinga ustawić?
Hmm.
Sorry.
Mhm.
Ale poważnie mówię, nie możesz sobie żadnego pinga ustawić? Nie, jak F P S, nie? Czy ten.
No i się zabiliśmy i koniec zabawy.
Aha, ja wygrałem, a ty masz co?
<laughs> Przegrałem niestety, no co ja ci poradzę, no.
O kurde.
Jak ty miałeś haksy lepsze, to...
A, to poczekaj, zmieniam to wyzwanie. O, you have a new level, congratulations.
Ja mam piętnasty jakby co.
A, spoko, to, to ja mam trzeci.
Dobra, to to już... To to życzę wam miłego dnia, drodzy widzowie. Elo.